Znajdujemy się w miejscowości Czajki, niedaleko Nasielska, województwo mazowieckie. Jesteśmy na polu z naszymi doświadczeniami marki Dekalb. Na tym polu znajduje się 7 odmian. Wszystkie odmiany są komercyjne, czyli sprzedawane na rynku. 5 tych odmian to odmiany marki Dekalb, dwie odmiany, odmiany konkurencyjne, do których się porównujemy. Ocieplenie klimatu, coraz więcej ograniczeń, jeżeli chodzi o wycofywanie substancji chemicznych, a tym sposobem również środków ochrony roślin. Coraz większą mamy presję zarówno szkodników, jak i chorób w roślinach uprawnych, polowych, w tym również w rzepaku ozimym. Obok takich chorób jak sucha zgnilizna kapustnych, zgnilizna twardzikowa, werticilioza, czerń krzyżowych czy kiła kapusty, coraz częściej słyszymy o chorobie, jaką jest wirus żółtaczki rzepy. Głównym wektorem tej choroby są mszyce brzoskwiniowo-ziemniaczane, które głównie żerują jesienią. Objawy tej choroby to przede wszystkim antocjanowe przebarwienia liści, które możemy zauważyć tutaj, właśnie na roślinie, na brzegach liści, przebarwienia. Oprócz tego takie rośliny, jeżeli są zawirusowane, wytwarzają mniej rozgałęzień. Pozostałe liście mogą mieć zredukowane blaszki liściowe, a jeżeli roślina wytwarza mniej rozgałęzień, to równocześnie wytwarza mniej łuszczyn i przez to osiągamy mniejsze plony. Jedynym pewnym sposobem, który określi nam, że roślina jest zainfekowana wirusem żółtaczki rzepy, jest wykonanie testu serologicznego ELISA w specjalistycznych laboratoriach. Test ten polega na pobraniu kilku liści z losowo wybranych roślin, powtórzony przynajmniej trzykrotnie, zapakowany w takie specjalne pudełka, obłożony lodem i w ciągu 24 godzin te liście powinny znaleźć się w laboratorium, żeby wykonać taki test. My wykonujemy takie testy, ponieważ testujemy mnóstwo odmian, które są tolerancyjne albo nietolerancyjne i chcemy sprawdzić przy okazji, jaki jest poziom zainfekowania takich roślin i jak to wpływa na wysokość plonowania. W trakcie wegetacji nie mamy możliwości walki z tą chorobą. Jedyne, co możemy zrobić, to zwalczać naloty mszycy jesienią oraz wybierać do siewu odmiany tolerancyjne na wirusa żółtaczki rzepy, aby ograniczyć tą chorobę.
Marka Dekalb w tym roku wprowadza pierwszą swoją odmianę tolerancyjną na wirusa żółtaczki rzepy. Jest to odmiana DK Excited. Została ona zarejestrowana w styczniu tego roku w Coboru z wynikiem 126% wzorca, co stanowiło 4,83 tony z hektara. Odmiana ta charakteryzuje się doskonałym wigorem jesiennym, dlatego śmiało może być polecana na opóźnione siewy.
Dzień dobry, pani Marto.
Dzień dobry, panie Andrzeju.
Co to mamy za rzepak jakiś bardzo ładny i piękny?
Piękny rzepak to nasza nowość DK Excited, który wprowadzamy w tym roku do sprzedaży.
Ale wie pani co, ale no, tych rzepaków pojawia się bardzo dużo, ale ja mam problem, niestety mam ciągle problem z mszycami, z niszczeniem tych mszyc i potem one, te rzepaki mi przestały plonować.
Dlatego mam dla pana rozwiązanie.
Czy ja...
Właśnie ta odmiana to jest pierwsza odmiana w portfolio marki Dekalb, która ma tolerancję na wirusa żółtaczki rzepy.
To znaczy, że co mam większą gwarancję, że będę ten plon się utrzymał, czy...
Ma pan większą gwarancję, dokładnie, ma pan większą gwarancję, że nie będą tak porażone jak inne odmiany, które nie mają tej tolerancji na wirusa żółtaczki rzepy.
Pani Marta, mnie bardziej interesuje inna cecha, czy jak ja do Niemiec sprzedaję te kontrakty i mi potrącali ostatnio, bo miałem mało oleju, czy ta odmiana jakoś daje jakąkolwiek gwarancję?
Mało oleju. Dokładnie tak. Ta odmiana ma bardzo wysoką zawartość oleju w nasionach i to zostało potwierdzone zarówno naszymi wynikami wewnętrznymi, trzyletnimi badaniami, które robiliśmy w całej Europie, ale również wynikami coborowskimi.
A co się dzieje z suchą zgnilizną kapustnych? Ja biorę normalnie, to robię Tilmorem jesienią i na wiosnę, a nie chcę wchodzić w mocne preparaty z krac kapustnych.
I bardzo dobrze. Nie trzeba wchodzić w mocne preparaty, wystarczy Tilmor. Ta odmiana posiada dodatkowo gen RLM7, który daje dodatkową tolerancję na suchą zgniliznę kapusty.
Czyli co poleca pani mi, to w sumie w tym roku powinienem co zasiać?
Tak. Teraz Excited.
A jak z zimowaniem, a jakby przyszła zima? Czy dadzą radę?
Oczywiście, że dadzą radę. Excited ma bardzo dobrą zimotrwałość. Mogę powiedzieć, że doskonałą.
Czyli tak podsumowując, to jest tak. Excited, odporność na wirusa mozaiki rzepy.
Dokładnie.
Excited i Exima to jest bardzo duży olej, gdzie możemy to sprzedać.
Bardzo wysokie plony, ale przede wszystkim stabilne, tak?
Plony i...
Bo teraz chodzi nam również o stabilność, nie tylko o to, żeby jednego roku bardzo wysoko zaplanowała, a drugiego roku niekoniecznie, tak?
Ale widzę nawet, że nie ma deformacji tych mrozowych, czyli ta odmiana ani nie jest taka późna, ani taka wczesna.
Nie ma, dokładnie. Widzi pan, tutaj już są piękne zaczątki.
No właśnie. Pani Marto, a do pani można wziąć telefon?
<laughs> Oczywiście, że tak.
Dobra, na razie.